Neuroglikopenia poinsulinowa. Neuroglikopenia jest takim zaburzeniem, które charakteryzuje się zbyt niskim poziomem cukru we krwi. I teraz jakby objawy tego zaburzenia to między innymi może być zaburzenia koordynacji ruchowej, mogą to być trudności z wysławianiem się, problemy z koncentracją, splątanie lub brak orientacji, ogólnie brak orientacji. To tak tylko nawiasem wspomnienie, 25. odcinek z cyklu klinicznej farmakologii skutków ubocznych leków, więc zapraszam do oglądania. Neuroglikopenia poinsulinowa. Można wymienić następujące czynniki uosabiające do powstawania neuroglikopenii, czyli hipoglikemii poinsulinowej u chorych na cukrzycę. Po pierwsze, zbyt późne zmniejszenie dawki insuliny, jeżeli u chorego na cukrzycę A. Wytworzył się stan dobrego wyrównania cukrzycy, B. Zmniejszyła się masa ciała, C. Leczenie dietą stało się dokładniejsze, D. Usunięto zakażenie. Po drugie, dążenie do zbyt szybkiego wyrównania metabolicznego. Po trzecie, nadmierny wysiłek fizyczny. Po czwarte, wstrzymywanie się od jedzenia. A. Zbyt długie przerwy między posiłkami. B. Wymioty. C. Nadpobudliwość emocjonalna. Po piąte, pomyłka w nabieraniu do strzykawki przepisanej dawki insuliny. Po szóste, zmiana miejsca wstrzykiwań z okolicy objętej zwłóknieniem lub nacieczeniem, na przykład kończyn górnych na dole lub przypadkowe wstrzyknięcie dożylne. Po siódme, zmniejszenie zapotrzebowania na insulinę poprzez pojawienie się szczególnych dodatkowych zespołów, jak niedoczynność przysadki lub nadnerczy oraz wyspiak u osoby z cukrzycą. Po ósme, naturalna remisja cukrzycy. Zjawisko somogyi. Zbyt duża poranna dawka insuliny o przedłużonym działaniu może powodować hipoglikemię po południu lub wieczorem. Z następującą po epizodzie neuroglikopenii przeciwregulacyjną hiperglikemią, czyli pobudzenie wydzielania katecholamin, glukagonu, hormonu wzrostu przez hipoglikemię, która może być uchwycona następnego ranka i oceniona błędnie jako skutek zbyt małej dawki insuliny.
Należy wtedy dawkę poranną insuliny zmniejszyć lub zastosować preparaty o krótszym okresie działania, rozdzielone na części, podając większą część rano i mniejszą po południu. Można też zastosować inną proporcję insuliny, krótko i dłużej działającej, jeżeli podajemy rano jedno wstrzyknięcie insuliny mieszanej. Jeżeli neuroglikopenia pojawia się przy dwukrotnym w ciągu doby wstrzyknięciu insuliny, należy obie dawki odpowiednio przystosować. Ranne wstrzyknięcie mieszaniny insuliny krystalicznej i o przedłużonym działaniu nierzadko powoduje przedpołudniowe lub popołudniowe stany neuroglikopeniczne. Zdarza się to szczególnie w przypadkach, w których hiperglikemia na czczo zależy od odpoczynku, przepraszam, zależy od odczynu przeciwregulacji po nocnej neuroglikopenii. Niespodziewany nadmierny wysiłek fizyczny lub opuszczenie posiłku może być także przyczyną takiego stanu. Epizody neuroglikopenii w przebiegu leczenia insuliną należy usuwać przez odpowiednie zmiany w trybie życia i pracy chorych, czasie i wielkości posiłków oraz w dawkach i rodzajach insuliny. Hipoglikemia w ciągu dnia występuje łatwiej u osób otrzymujących insulinę krystaliczną. Insulina o przedłużonym działaniu częściej powoduje hipoglikemię w nocy, szczególnie między godzinami 2 a 4 lub wczesnym rankiem. Chorzy mogą wtedy zrywać się w nocy i impulsywnie jeść albo też przesypiają hipoglikemię. Otoczenie może zauważyć, że są oni zlani potem lub majaczą. Po obudzeniu się są niewypoczęci, skarżą się na ból głowy, uczucie rozbicia lub też nie budzą się samoistnie. W przypadku podejrzenia neuroglikopenii u osoby z cukrzycą należy dążyć do określenia stężenia glukozy we krwi lub zróżnicować jej objawy z zespołem nerwicowym, np. typu konwersji histerycznej. Może on pojawić się u chorych, którzy obserwowali hipoglikemię u osób podobnie jak oni leczonych insuliną.
Różnicowania z neuroglikopenią wymagają także objawy spowodowane nerwicą hiperwentylacyjną, padaczką, zatruciem, tężyczką, zespołem psychotonicznym i skazą krwotoczną. Zapobieganie. Dawkowanie insuliny musi być odpowiednio ostrożne, a chory musi zachować odpowiednią dyscyplinę dotyczącą pory i właściwego rozdziału węglowodanów w posiłkach. Ponadto chory powinien nosić przy sobie stale cukier, który powinien spożywać przy pierwszych zwiastunach nadciągającego wstrząsu insulinowego. Jest bardzo pożądane, aby chory na cukrzycę nosił łatwo dające się rozpoznać znaki, na przykład cukrzycową kartę ratowniczą w celu uniknięcia pomyłek rozpoznawczych, choćby ze stanem upojenia alkoholowego. Daje to możliwość szybkiego zastosowania właściwego leczenia. Leczenie. Pierwsze objawy zagrażającej neuroglikopenii wymagają natychmiastowego podania glukozy doustnie lub pozajelitowo. Gdy chory nie przyjmuje pokarmów doustnie, wstrzykujemy dożylnie glukozę, roztwór 40% w ilości 20 do 40 ml i więcej. Niekiedy trzeba wydatnie zwiększyć dawkę glukozy, zazwyczaj tym więcej, im dłużej trwa utrata przytomności. Dobre wyniki często uzyskuje się po wstrzyknięciu podskórnym 1 mg glukagonu. Po wstrzyknięciu glukagonu trzeba podać węglowodany. Dobrze może działać epinefryna podana podskórnie lub kortyzol we wstrzyknięciu dożylnym. Jeżeli za pomocą tego postępowania nie uzyskuje się pomyślnych wyników, podaje się glukozę dożylnie w postaci wlewu kroplówkowego w ilości od 1 do 3 litrów 10-20% roztworu glukozy. Niekiedy pożyteczne jest przetoczenie świeżej krwi. Zaburzenia wzroku w przebiegu leczenia insuliną. Dość często na początku leczenia insuliną występuje stan, który można by przyrównać do stanu starczej dalekowzroczności. Oko zaadaptowane do wysokiego poziomu glukozy we krwi oko zaadaptowane do wysokiego poziomu glukozy we krwi powoli musi się przystosować do zmniejszonej glikemii. Pod wpływem insuliny zmieniają się ponadto warunki załamania światła przez soczewkę i czynność ciała rzęskowego. Niekiedy u młodych ludzi stwierdza się wydłużenie czasu akomodacji po przeniesieniu wzroku z dalekich przedmiotów na bliskie i odwrotnie. Rzadko rozpoczęcie leczenia insuliną może powodować także obrzęki tkanki podskórnej. Są to objawy przemijające, chociaż czasem wymagają podania leków moczopędnych. Szanowni Państwo, to byłoby na tyle w tym filmie. Zapraszam Was oczywiście do oglądania innych filmów z tej serii i w ogóle innych filmów na moim kanale. Możecie również pomóc mi w obalaniu różnego rodzaju mitów, które krążą po internecie, udostępniając filmy z mojego kanału. Niestety większość chorób bierze się po prostu z nieumiarkowania w jedzeniu, czyli krótko mówiąc z obżarstwa. Z obżarstwa również bierze się cukrzyca i ma to związek po prostu z nieodpowiednim odżywianiem. Osoby, które poddają się takim terapiom jak ta, którą ja stworzyłam, po prostu zostają z takich chorób wyleczone i nie potrzebują żadnych zewnętrznych preparatów insulinowych. A więc do pewnego stopnia niektóre choroby można wyleczyć. Wszystko jest kwestią tego, jak dalece ludzie posunęli się w destrukcji własnego organizmu. No bo nie ukrywajmy, niekiedy po prostu destrukcja organizmu jest tak poważna, że niewiele można w tej kwestii zrobić i ci ludzie rzeczywiście muszą być uzależnieni od leków. Niemniej jednak o tym, czy rzeczywiście potrzebujesz tych leków, czy też nie, możesz dowiedzieć się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy podejdziesz do terapii, bo to w jakim, może nie, bo to jak ona zadziała i do jakiego stopnia będzie w stanie wyleczyć Twój organizm, jest kwestią indywidualną każdej osoby, która do tej terapii podchodzi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. I pamiętajcie, udostępniajcie filmy.